Siemaneczko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobyć sobie kolejną odznakę podczas eventu RB Battles w trakcie sezonu trzeciego i możemy sobie ją zdobyć, moi drodzy, w Sonic Speed Simulator. Jest to, moi drodzy, ta odznaka, także teraz właśnie pokażę wam, w jaki sposób możemy sobie tą odznakę zdobyć. No i żeby zdobyć sobie tą odznakę, to musimy oczywiście dołączyć sobie do gry i teraz, moi drodzy, musimy pójść sobie tutaj do tego, moi drodzy, portalu, który znajduje się w lobby, Synth City Obby. No i teraz po wejściu do tego portalu zostaniemy przeniesieni na specjalną eventową mapę. No i teraz, żeby zdobyć sobie odznakę, to musimy sobie przejść tą mapę i uwaga, moi drodzy, bardzo ważna rzecz, bo nie wystarczy tylko przejść tej mapy, a trzeba też w trakcie przechodzenia tej mapy aktywować, moi drodzy, 25, moi drodzy, przełączników. Także teraz pokażę wam, moi drodzy, lokalizację tych wszystkich 25 przełączników. Uwaga, moi drodzy, taka ciekawostka, na mapie znajduje się 30, moi drodzy, przełączników, ale my, żeby zdobyć sobie odznakę, potrzebujemy jedynie 25 przełączników. Jeśli ktoś z was zauważy gdzieś jakiś przełącznik, którego podczas tego, moi drodzy, filmu nie aktywowałem, to dajcie mi znać, bo jestem ciekawy, czy gdzieś, moi drodzy, byłem bardzo blisko jakiegoś przełącznika, a go nie zauważyłem i pominąłem. No bo tak jak mówiłem, my potrzebujemy aktywować 25 przełączników, ale na mapie znajduje się 30, więc mogło być tak, że jakiś widziałem, ale go pominąłem. Także jeżeli jakiś zauważycie przełącznik, który pominąłem, to możecie mi dać o tym znać. No a ja teraz tutaj zabieram się za przechodzenie, moi drodzy, tego obby. Idźcie teraz, moi drodzy, tam gdzie ja, żeby znaleźć, moi drodzy, te 25 przełączników, a także, moi drodzy, żeby wiedzieć, jak po prostu ukończyć sobie tą mapę.
No i teraz, moi drodzy, jak widzicie, jestem już na końcu tego obby, udało mi się je przejść, udało mi się aktywować i znaleźć 25 przełączników. Także ja teraz, moi drodzy, tutaj mogę kliknąć sobie ten finalny, moi drodzy, już przycisk. No i po jego kliknięciu powinienem otrzymać odznakę. No i jak widzicie, tak właśnie jest, otrzymałem odznakę. No i teraz, moi drodzy, z tą odznaką możemy sobie już przejść do gry RB Battles. No i teraz, będąc już, moi drodzy, w grze RB Battles, musimy sobie oczywiście pójść tutaj do tego pomieszczenia z odznakami. No i automatycznie po wejściu do tego pomieszczenia powinna nam się aktywować cutscenka. Z tego co widzę, tak właśnie jest, cutscenka się nam aktywowała. No i jak widzicie, gra już teraz wie, że mamy tą odznakę. No i to jest już, moi drodzy, nasza ósma odznaka z 12 potrzebnych nam odznak, żeby zdobyć sobie darmowy itemek. Także oczywiście obserwujcie uważnie kanał, ponieważ jak pojawią się nowe odznaki, to będę nagrywał dla was filmy o, moi drodzy, pozostałych odznakach. Także obserwujcie uważnie kanał, żeby nie przegapić tych filmów. No a w tym odcinku, moi drodzy, to już będzie wszystko. Mam nadzieję, moi drodzy, że ten filmik wam pomógł. Jeśli tak, no to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach z Robloxa na moim kanale.